Niedziela rano, piąta czterdzieści pięć. Tam jest Tomek. Tu jest Białas. A tam, tam jest most kolejowy. Także tak.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya, complicate,
O, jest gwozdek. Drugi fajny fant. No, miejscami jest głębiej. Ale tu jest nurt strasznie silny. Faktycznie, jak nie będzie zaczepu takiego pewnego, to to urwie od razu, nie?
Patrzcie, jaki kotlet. A się akurat bateria skończyła. Jeszcze jest cały czas na magnesie. Oczywiście F dwieście tego nie uciągnął. Nie wiem, co to jest, ale będzie jakieś piętnaście kilo, jak nie lepiej. Panie,
Taka to.
co to za kotlet? No, fajny. Ciekawe, kto go poniesie. Nawet nie wiem, kto poniesie ten mój kotlet. Trzeba, kurczę, zatrudnić tragarzy do tego sportu.
Elegancko. One są, nie? Takie stopione te kamienie, nie?
Panie. Zasadniczo, zasadniczo to te magnesy w tej kamienistej rzece yy, działają jak wykrywacz tego metalu, a nie jako yy, uchwyt już taki faktyczny, nie?
Zdejmij z tego kamienia. No. Jak wykrywacz, dokładnie. No.
Jest zaczep, to trzeba się nie, niestety zanurzyć i wyciągnąć. Jak coś jest konkretnego.
To niedzielny poranek.
Co?
Sama przyjemność w taki niedzielny poranek.
Dokładnie, sama przyjemność. Co to jest? Hunter.
O.
Hunter ile, ile kilogramów?
Chyba sto siedemdziesiąt według producenta.
Hunter sto siedemdziesiąt kilogramów. Podnosi, podnosi i puszcza. Ciekawe, jak w tej sytuacji F dwieście.
Bardziej tutaj za, za róg.
Aha, tu jest gładkie.
No.
No, jest różnica fest.
No ten już F dwieście już to ciągnie, nie? Ale musi być idealny zaczep. Tak jak tu jest normalnie żywe mięso, jak to powiedzą o kotletach. A tu jest jednak panierka. No. Panierka łapie ledwo, ledwo, ale tu elegancko. A co to się tak błyszczy?
Może mu żona pozwoliła.
Wydaje mi się, że butelka, proszę Państwa. Faktycznie jak słońce świeci potem pod odpowiednim kątem.
No, widać dno normalnie. Pierwszy raz w rudej widzę dno. O, stary. Oliwa z oliwek?
Nie wiem. W tym momencie pi- piaseczek.
Nie, kropnij Kropnij.
Chluśniem, bo nie uśniem.
<laughs>
Okiem. Zastanawiam się, czy nie skończy tego wypadu.
Co?
Czy nie skończy tego wypadu.
Nie skończ.
No, bo tych fantów już jest dużo.
Ej, ty, patrz. Aha, dobra, myślałem, że to
Patrz, goście. My już po wypadzie, a przynajmniej po tej części. Nad rzeką pojawili się wędkarze. Nie chcemy im przeszkadzać. A tam, za lasem, zostawiliśmy nasze fanty, bo tu było przez las jakieś sto metrów, a tam jest ile? trzysta, czterysta.
No.
A jednak się trochę nazbierało tego. Także teraz szybko do auta, żeby nam nie ukradli. George?
Pies, który jest koleją.
Dobra, trzeba spadać, bo kradną nam fanty. My już w domu i ostateczne podsumowanie. Waga się już wyłączyła, ale musicie nam wierzyć na słowo, że to, co tu jest w tym jednym wiaderku, plus ta blacha, plus ten jakiś tam zawias, czy co to jest, i to drugie, wyszło ile tam po odliczeniu tych wiaderek?
sześćdziesiąt jeden.
sześćdziesiąt jeden kilo. No rekord nie padł, ale i tak jest fajnie. Dzięki za wypad.
Pozdrawiam.
Również pozdrawiam wszystkich i miłego dzionka. Nara.